Cześć, witajcie. Jesteśmy na ulicy Romana Piecucha, oczywiście w Dąbrowie Górniczej. Tuż po prawej stronie mijamy sklep Intermarche. Zobaczcie, zbliżamy się teraz do wyspy, często mylonej jako skrzyżowanie o ruchu okrężnym, krótko mówiąc jako rondo, ale pamiętajcie, to, że ta wyspa wygląda jak rondo, wcale nie oznacza, że jest to skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Widzieliśmy wcześniej tylko znak ustąp pierwszeństwa. I tutaj musimy ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony z Alei Józefa Piłsudskiego. I znowu drugi raz dojeżdżamy też do Alei Józefa Piłsudskiego. Tym razem musimy ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony, ponieważ widzieliśmy przed chwilką znak A7 ustąp pierwszeństwa. Uwaga, musicie mieć tutaj włączony cały czas kierunkowskaz lewy, bo jeszcze raz podkreślam, to jest skrzyżowanie z wyspą. I w tym momencie pamiętajcie o tym, żeby zmienić pas na skrajny prawy, ponieważ ruch w Polsce obowiązuje na prawym pasie ruchu.